Mamy kolejny dzień, jakoś tak, słuchajcie, biegam sobie bez nagrywania, jakieś pięć sześć złotych przytulene. I co? I jajco. A ja jestem na siłowni zewnętrznej. Skoro siłownia zewnętrzna, to pompki na poręczach. Co spróbujemy zrobić? Więcej niż ostatnio? A więc dzisiaj wypadałoby zrobić siedem pompek. Damy radę? Z bólem dupy dałem radę. Ale ciężko jest. To nie ta forma. Słuchajcie, to jest kapsel i specjalna dedykacja dla tego mędrca, który mi zarzucił, że ja wrzucam kapsel z powrotem w piach, bo on słyszał. Patrz, tu jest, chłopcze, taka sakwa. O, słyszysz? Wrzuciłem ten kapsel tutaj. Ty tego nie widzisz, bo ona jest z boku. O. Teraz już wiesz, o co chodzi. O, tu jest ta sakwa. I tu wrzucam kapslę. Nie z powrotem w piach. Mam nadzieję, że dotarło. Witam Was kolejnego dnia. Kolejnego dnia bez nagrywania większego. Ja znów na placach. Nic nowego. Dzisiaj bez słuchawek. Tak, nie kopię wszystkich sygnałów. Taki kaprys. Plac numer jeden wzbogaca nas o złotówkę, jeden grosz i baterię. Nie jest to niestety bateria łazienkowa. Wczoraj w Kwidzynie zrobiłem siedem pompek na poręczach. Dzisiaj spróbuję zrobić osiem. Uda się czy nie? Trzymaj tak kciuki. Hopa. No wam powiem, że dosyć lekko poszło, lepiej niż wczoraj. Huh. Jest osiem razy. Jest progres. A zaczynaliśmy od jednego razu. Drugi plac oddaje osiemdziesiąt pięć groszy. I patrzcie na to. Przede mną nie ukryjesz tej kupy, chamie. Ktoś puścił frędzla, a ten się zesrał pod konstrukcję tutaj. Ja pierdzielę. Także dzieciątka przyjdą się pobawić klocuszkami. Trzeba to pokazywać, naprawdę, słuchajcie. Może w końcu się ogarną. O Matko Bosko, co to, to tu się stanęło? Patrzcie. Drzewo runęło. Masakra. Widzicie to? Tutaj. Całe drzewo machnięte. Ja pierdzielę. To musiało się dziać. Ciekawe, czy to od jakiejś wichury, czy od czego.
Niezła afera, patrzcie na to. A tam widzę, słuchajcie, u góry taka duża gałąź się urwała, widzicie to? No, dużo szczęścia ludzie mieli, że nie przychodzili akurat tędy. Dzień dobry.
Dzień dobry. Się nie, nie interesuj się, mała.
Interesuj się, interesuj, no tak, szukam. Oj, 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 ale się wścieka. <laughs> Widzicie, taki groźny pies. Chciał mnie zjeść. No już dobrze, dobrze. Wściekła się. Oprócz piątek nie podkładam sobie również szkieł, patrzcie. Takie szkiełko sobie leżało. Podniesiemy oczywiście. No i pieski sobie przychodzą na plac zabaw i sobie tak się bawią fajnie. Zobaczcie, taki piękny dół sobie wykopały. Super to wygląda, nie? Komponuje się ładnie. Taki dwu, trzykolorowy piasek się wtedy robi. Bardzo mi się to podoba. Super dzieło. Dzieło sztuki, rzekłbym. Ale to nikomu tam nie przeszkadza, słuchajcie. Przeszkadza facet z wykrywaczem. I na przekór wszystkim będę łaził z tym wykrywaczem po tych placach do usranej. Spróbujcie mnie za to ukarać. Ależ ja lubię te place zabaw. Uwielbiam je, zobaczcie. Idziesz sobie, patrzysz, o jak fajnie. Kolejny klocuszek, można się pobawić, prawda? Uwielbiam was ludzie za to, naprawdę. Jesteście przewspaniali. Cudnie się na to patrzy. Efekt. Wow. Można by tak podziwiać godzinami. Kolejne nasrane. Ja pierdzielę, po prostu ręce mi opadają. Nie będę tego nawet nazywał, bo cisną mi się na usta niecenzuralne słowa. No ale jest okej. Jest okej. Jest super, jest super, więc o co ci chodzi, jak śpiewał klasyk. Ale to mi się obrywa, słuchajcie, ostatnio na magnesie łowiłem, odczepiłem złom, wrzucam do wiadra, kawałek łodygi wrzuciłem do wody z powrotem, a koleś mi pisze, że śmieci wyrzucam z powrotem do wody. No brawo, człowieku. A co ja mam te łodygi zbierać? Kompost sobie mam z tego zrobić, czy jak? Panie Robercik, czy jak ci tam? Coraz lepiej macie. Poważnie. Ja pierdzielę, po prostu czasami ręce opadają. Jak ci ręce opadają, to idź do neurologa daraz. <laughs> Dobra, zmykam stąd z urobkiem trzydzieści jeden groszy. Psia sralnia oddała jeszcze jakieś pięćdziesiąt groszy, słuchajcie, jak wracałem do auta. A teraz jestem w teatrze. Znaczy, będąc precyzyjnym, koło teatru. I na razie przeszedłem połowę placu i dupa lipa. Obiekt numer cztery wzbogaca nas o pięć sześćdziesiąt trzy. Bardzo ładny. A nie, czekaj, to był obiekt numer pięć. Przecież było tak koło mnie, koło Trynki, sralnia, teatr. I teraz tu, gdzie pan pytał o penetrator, o pozwolenie na penetrator. No dobra, lecimy na obiekt numer sześć. No to teraz melduję się na placu numer sześć i zobaczymy, czy coś dorzucimy.
Na tę chwilę jakieś osiem dwadzieścia sobie policzyłem po cichu. Ta piątka zrobiła robotę. Dobra, tu lecimy szybko tylko pod ławki, pod bujawki i uciekamy. Bo tu inaczej to nie ma sensu łazić. Huśtawek było osiem, ale oddały zaledwie złoty dwadzieścia. Dobre i to. Kto szuka, ten znajdzie. W drodze do auta wpada jeszcze złotóweczka i bardzo fajno, czyli co? Dyszka pękła. Niechcący. Siódmy obiekt, taki dosyć duży, na terenie szkoły. Miejsce do fiflaków. Miejsce do fiflaków nie oddało nawet kapsla, nie mówiąc już o monetach. A więc spróbujmy zrobić ten placyk jeszcze tutaj obok, chociaż to jest najbardziej zaśmiecony placyk w okolicy. No jest szaleństwo, dziesięć groszy i taki dzyndzelek. Taki wielki plac i taka dupa lipa. E, no słuchaj, dysz, dyszkę uskrubałem, nie? No, tak średnio. <laughs> Kolega mnie pytał, czy dużo można znaleźć. No tak, dużo można znaleźć kapsli na przykład. Dużo można znaleźć szkła, psich odchodów. Takie rzeczy można znaleźć dużo. Na szczęście można też znaleźć czasem monetę. O, na przykład taką. Sygnał na dwa złote. Na miejscu do fiflaków. No i fajno, zobaczcie. Czyli mamy już dwanaście z groszami. No i dobra, widzicie, ten maleńki obiekt oddał dwa ziko. Dobre i to. Lecimy dalej. No kiepściutko, tu nawet bocianie nic nie oddało. Cały plac jedenaście groszy. Tak bywa. Weekend był dosyć zimny i nieprzyjemny, dużo padało, więc wiecie, nie przyszły gubić. Dobra, słuchajcie, mam tych obiektów już osiem czy dziewięć. Jeszcze skoczę na kilka i zobaczymy, czy to ma sens. Dzisiejszy dzień to chyba niedobry pomysł na plac. Spójrzcie, jeden grosz. Kolejny placyk, który prawie nic nie oddaje. No ale widzicie, takie dni też bywają. Bo niektórym się wydaje, że co wyjście to nie wiadomo jak bogato. Wcale tak nie jest. Mi co prawda rzadko się to zdarza, że jest tak kiepsko, ale się zdarza. Ubolewać nad tym faktem nie mam zamiaru. Lecę gdzieś dalej. Może jeszcze kilka obiektów zrobię, nie wiem. Miejsce do fiflaków oddaję złotówkę i jeden grosz. Już taką sytuację dzisiaj miałem. Ale te place ostatnio są dla mnie takie jakieś niedobre, niemiłe. Słuchajcie, wczoraj Kwidzyn, dzisiaj Grudziądz, dupa lipa. Teraz trzynaście osiemdziesiąt jakieś wpadło, a więc też całkiem cieniutko, a zrobiłem już dziesięć obiektów. Nie wiem, chyba się będę zbierał do domu, to nie ma sensu. A skoro to nie ma sensu, to wybrałem się na jeszcze jeden plac i mam już piętnaście sześćdziesiąt pięć, ale spójrzcie na to. Nie, nie zrobiłem tego ja. Ktoś tak fajnie mi zostawił monety.
Przyjrzyjcie się, wbite raz, dwa, trzy, cztery monety. Czyli siedemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt siedem i siedem. Czyli mamy szesnaście czy siedemnaście? Jakoś tak. <laughs> Coś pięknego. No chyba mamy szesnaście ziko, co? Tak czy siak jest ciekawie, ale ktoś mi tu fajnie tak powbijał. A dziękuję pięknie. Zrobił to ktoś, kto pewnie mnie ogląda. Tak myślę. Takie cuda się zdarzają. I widzicie, warto było przyjechać, choćby, żeby zobaczyć coś takiego. Tak, wiem, znajdą się tacy, co powiedzą, że sam to sobie zrobiłem. Pewnie, pewnie. Nie mam co robić, tylko takie rzeczy. No ale trudno. Kiedyś przydarzyło mi się coś tak dziwnego, że nie nagrałem tego. Znaczy nagrałem, ale nie puściłem tego na filmie, bo wiedziałem, że i tak mi nikt nie uwierzy. Podpowiem tylko, że mój rekord z placów zabaw to nie był wtedy siedemdziesiąt cztery złote, a sto dwadzieścia cztery złote. Ale już nie chciałem tego pokazywać, bo już widzę ten hejt i te gadanie, że sobie podłożyłem. A sytuacja była taka, że był sygnał i za jednym zamachem zgarnąłem chyba osiem czy dziesięć pięciozłotówek. I wiedziałem, że nikt to nie uwierzy. Dlatego nie puściłem tego na filmie. Wyobrażacie to sobie? Tak więc są takie rzeczy, które się fizjologom nie śniły. Tymczasem przytulam kolejne pięćdziesiąt groszy. I patrz, miał kończyć tego. Boże, człowieku, jaki ty niesłowny jesteś. Mówiłeś, że kończysz, że to nie ma sensu, a dalej biegasz. O co tu chodzi? Sam nie wiem, o co tu chodzi. Szczerze mówiąc. Dzień dobry.
To co, to ziemię to też nasze.
Tak, wiem. Zaraz wam oddam te kapsle wszystkie. <laughs> To jest cała sakwa kapsli, nie?
Ale nie skupują.
Nie skupują?
Mówię, kapsli, kapsli nie skupują.
Skupują. Skupują też kapsle. Ja kiedyś na, nałowiłem tego, na, na, znajdowałem tego przeszło parę tysięcy, to normalnie jako blacha idzie, nie? Jo, bo tak kiedyś zrobiłem akcję, chciałem zobaczyć, ile przez miesiąc wyciągnę kapsli, chodząc po takich placach, nie? To kilka tysięcy wyjąłem, nie? <laughs> Także i to mówią, że to dzieci gubią, no, dzieci kapsle gubią, nie? Na ogół. Ja, no tak, no tak, w sumie tak. <laughs> Tu pan potwierdził, że to dzieci piją, tak więc widzicie. Nie to, żeby to były jakieś pomówienia, że ja mówię, że dzieci piją. Kolejna rzecz, której się dowiedziałem, widzicie, która się potwierdza. Choćby dlatego warto było tu przyjechać, żeby potwierdzić tę smutną informację, że to dzieci piją. Świat jest dziwny. Dziwny jest ten świat. Jak śpiewał Michael Jackson. Policzyłem dla pewności, szesnaście siedemdziesiąt mam na tę chwilę. I albo jadę do domu, albo jadę na kolejny, ostatni dziś plac zabaw. Tu mamy śmietnik, a tu mamy zakopaną małpkę. Przed chwilą ją odkopałem. Wspaniale. Po prostu wspaniale. Nie będę tego nawet komentował, bo po co. Dwa bocianie gniazda. Oddadzą coś czy nie? Ostatnia szansa, żeby dostrugać do dwudziestu złotych dzisiaj. Potrzebuję trzy trzydzieści. Tak? Nie będę tego zbierał, naprawdę. Straszny ze mnie człowiek, prawda? No dobra, bocianie nie oddało nic. Teraz mini fiflakowe miejsce.
Trzeciego maja, Strażacka.
No już naprawdę na sam koniec taka mini karuzelka. Czasami było fajnie. Dawajcie mi pięć ziko na koniec. E, tam. Zaledwie dwadzieścia groszy. Co jest? Złotówka? Heh, a byłem tu przed chwilą w tym miejscu. siedemnaście dziewięćdziesiąt. No i super. I pięć złotych do tego i, i mogę kończyć, tak? To oczywiście podrzucone. Ty, ale łaziłem tędy, widzieliście to? Łaziłem. To jest przedziwne. siedemnaście, dwadzieścia dwa, dziewięćdziesiąt, prawie dwadzieścia trzy złote. Ale o co tu chodzi? Przed chwilą tędy szedłem. Ale jeśli mam być z wami szczery, to wam powiem tak naprawdę. Też bym się, kurczę, zastanawiał pięć razy nad tym, czy to jest prawda to, co widzę. Tak, tak, facet przechodził, taka bida i nagle pięć złotych na koniec mu wyskakuje. A przed chwilą szedł, przed... Ja pierdzielę, nie, no to jest jakiś obłęd. Dlatego nie, no nie dziwię się ludziom, że tak gadają. Też bym pewnie tak sobie gdzieś tam w głowie Ocenił to. Nie powiedziałbym tego głośno, ale też bym pomyślał, że facet se podrzuca. Ale uwierzcie mi, ja jestem na to za stary. Nie miałbym z tego satysfakcji, że sobie podrzucam. W jakim celu miałbym to robić, że co, że niby content taki fajny, że o panie, ile piątek. No nie. O, nawet piachu mało dzisiaj. Ale jestem zaskoczony. dwadzieścia trzy ziko. Plus wczorajsze siedem to trzy dyszki. Pękli, panie. Tyle, że w dwa dni. <laughs> No tak czy siak. Jestem zadowolony. Teraz już naprawdę kończę. I teraz nabrało to sensu, widzicie. Taki upór się opłaca. Ale z tego piachu tu jest, dzieciaku, posprzątaj. Wam dziękuję dzisiaj za uwagę i uciekam. Papaski.